No więc 4 grudnia 2015, lokomotywownia Bydgoszcz Wschód. I proszę bardzo. 910, ET22-910 w nowych barwach PKP CARGO. Dominują popielate odcienie szarości, że się tak wyrażę. Logo pozostaje to samo. Tutaj czerwień wokół szyb. Tam się nie przecisnę chyba. Jeszcze wyraźna czerwień na czołownicy. Tak jest. Wejdziemy z drugiej strony teraz. No, mamy lokomotywę w nowych barwach. Po prawej stronie jedna opcja szarości, właściwie czerni, po lewej druga. Najprawdopodobniej będzie wybrana druga. Teraz jeszcze przejdziemy obok boku w tej jednej wersji. Proszę bardzo. Bardziej przypomina barwy CTL Logistics niż PKP CARGO, ale jednak mimo wszystko proszę bardzo. PKP CARGO. Lokomotywa będzie oddana do eksploatacji najprawdopodobniej w styczniu 2016 roku lub w lutym.